Siódma kolejka Ekstraklasy, a my dalej nie mamy dość. Jeżeli ty też dalej nie masz dość, to daj łapsko w górę i napisz w komentarzu retro, dalej nie mam dość. Stadion Miejski w Szczecinie, trzecia w tabeli Pogoń Szczecin kontra zawodząca w tych sezonie swoich kibiców na całej linii Legia Warszawa. Środkowanie Pogoni, jest okazja i Łukasz Fabiański. Dograć kluczowej prostopadłej piłki. Okazja Legii z dystansu, z kłopotami PSG, ale będzie dośrodkowanie Legii z rzutu rożnego. Edi Andradina! W takich sytuacjach bardzo groźny. No chyba że teraz. Świetne zagranie, no i to jest ta okazja chyba, na którą Edi czekał cały mecz. Nic już nie wywalczy, 0-0 w pierwszym spotkaniu tej kolejki. Grodzisk Wielkopolski czeka na pierwsze w tym sezonie zwycięstwo. Goliński szuka partnera. O i świetnie znalazł Bartosza Ślusarskiego. Ślusarski przed szansą. Ślusarski, ależ to broni Hamera. Z dużą wściekłością dopada tutaj do piłki. Na jeden kontakt piłkarze z Grodziska Wielkopolskiego. Może teraz tak jest! Groclin zdobywa w końcu bramkę w tym sezonie. A Sikora nie kalkulował, po prostu uderzył, zaskoczył Hamerę. Chyba nie najlepiej ustawiony bramkarz Arki Gdynia. No i w końcu Groclin się doczekał. Jest szansa, jeszcze jedno dośrodkowanie. Ślusarski, Hamera, błąd 2-0 dla Groclinu. Co tu się dzieje? No, co los dał, to los zabrał. Karma wróciła. Fatalny błąd Hamery, który nie do końca wiedział, czy się ma położyć, czy stać, czy klęknąć w tej sytuacji. Wszystkiego próbował, tylko nie po prostu złapać piłkę. Oraz tą piłką, czy zdoła dośrodkować? Jest dośrodkowanie Adriana Sikory, jest strzał na bramkę Hamery i co tu się dzieje? Nie ma bramki dla Groclinu, jeszcze okazja, jeszcze strzela ktoś tam, zamieszanie ogromne już. Wychodzi Ślusarski, nie ma spalonego. Ślusarski świetnie znajduje Sikorę, Sikora! Sikora ładnie wypuszcza Ślusarskiego. Gdzie jest obrona Arki Gdynia? Chyba nie dojechała na ten mecz. Ślusarski, potężne uderzenie, dobija Adrian Sikora, 3-0 dla Groclinu. Oj, za wszystkie czasy odbijają sobie dzisiaj piłkarze gospodarzy. Miał świetną okazję Ślusarski. Szuka Marcina Zająca, no lepiej trafić nie mógł. Szybkość Zająca, Zając, Zając, 4-0. Szybkość tego zawodnika zdecydowanie wzięła górę. Spokojnie wykończył to Zając, trzeba przyznać. Kumbew. Oj, fatalnie pancze Kumbew. Okazja dla Arki, no i może i jedna bramka Arki Gdynia w tym spotkaniu. Może i słaba gra, ale to, co zrobił tutaj Niciński, no warto tego buta dobrze wypolerować i ucałować w Grodzisku Wielkopolskim. Rekompensuje nam to spotkanie zdecydowanie bezbramkowy remis w pierwszym meczu Legii z Pogonią.
Ależ podciął to Niciński. Efektowne zwycięstwo Groclinu Grodzisk Wielkopolski. W końcu przełamali złą passę. Cracovia Kraków na własnym stadionie podejmuje GKS Bełchatów. I wraca akcja pod ich bramkę. Będzie uderzenie z daleka. Zdarzyła mu się taka sytuacja. Okazja dla Cracovii w końcu na bramkę. Trzeba uderzyć. Uderza. Teraz dośrodkowanie na pole karne i teraz ma szansę Bełchatów. I strzał z daleka. Świetnie broni Cabaj, ale ta dobitka Janusza Dziedzica jest bezbłędna. Zawodnik GKS-u Bełchatów. Przed siebie Cabaj, a tam czekał idealnie na tą dobitkę Janusz Dziedzic i rzucił się szczupakiem, tak jakby dokładnie przewidział tą sytuację. Jedna jedyna bramka Dziedzica daje 3 punkty GKS-owi Bełchatów. Odra Wodzisław, Górnik Łęczna na stadionie w Wodzisławiu to jeden z tych meczy, na które czeka cała piłkarska Polska. Już jest Sławomir Nazaruk, okazja dla Łęcznej. Nazaruk! I nie chcą te piłki tak dokładnie przechodzić. Okazja dla... Ależ teraz uderzenie! Rywala. To się udaje. Jeszcze szansa dla Odry i będzie bramka czy nie? No i kolejny słupek. By też jak najszybciej padły bramki. Może teraz, bo urwał się Jacek Ziarkowski. Ziarkowski przed szansą. Ziarkowski! Bez litości! Odra prowadzi 1-0. Świetna akcja Wodzisławian. Sygnalizowali, że chcą bardzo strzelić bramkę. Napór na obronę Górnika Łęczna był ogromny. Szuka partnerów, jednak brakło mu sił, by samemu dokończyć tę akcję. Okazja dla Górnika Łęczna. Zyński na pole karne, ale jednak tracą jeszcze Kubica przed szansą. Słupek, słyszeliśmy to wszyscy, jak Górnika okazja, no ni to strzał, ni dośrodkowanie, ale ktoś do tego doszedł. Kubica czyha w polu karnym, jeszcze strzał z daleka. To mogła być fantastyczna bramka i już Nazaruk, Nazaruk na pole karne, nie ma tutaj jednak Kubicy, jeszcze Łęczna, jest bramka wyrównująca! Znalazł się Andrzej Kubica, to jest nieprawdopodobne, on zawsze znajdzie sposób. Na wiwat tutaj obijali obrońców Odry Wodzisław, Wędzyński, ale w końcu Kubica. Jeszcze szansa, czy będzie zagranie w pole karne? Jest piłka w pole karne, do środka i bardzo blisko szczęścia Odra, ale remis sprawiedliwym wynikiem, bo Górnik powalczył do końca i pokazał charakter, ale mimo wszystko te dwa stracone punkty mogą lidera kosztować prowadzenie w tabeli. Bułgarska w Poznaniu jak zwykle komplet publiczności przyszedł zobaczyć Kolejorza dziś w starciu z Górnikiem Zabrze, który teraz zmierza w pole karne z piłką. Okazja dla Lecha bardzo dobra i to był Piotr Rejs, ale są João Paulo, ależ piękne rozciągnięcie do Stojmenowa. Stojmenow na pole karne, Arkadiusz Aleksander! Bardzo blisko.
Przedłużone zagranie, ależ uderzenie Savanecha i świetnie broni Piotr Lech. Cały czas szuka tej jednej, jedynej szansy. Może teraz Piotr Rejs. Do João Paulo, João Paulo, strzał z daleka, João Paulo i Waldemar Piątek nie powinni. No może teraz Piotr Świerczewski, Świerczewski, Sawanech, jest bramka dla Lecha Poznań, jest przełamanie w tym spotkaniu. Ale nie Piotr Rejs, a Sawanech autorem tego gola. 78 minuta meczu, w końcu Lechowi się udało. Kolejne skromne zwycięstwo Lecha Poznań, ale kolejne zwycięstwo. Lech nie rozpieszcza swoich kibiców, jeśli chodzi o strzelanie goli, ale rozpieszcza ich, jeśli chodzi o punktowanie. Kielczanie na miejscu drugim w tabeli gonią Górnik Łęczna i mają szansę go dzisiaj wyprzedzić. Zagłębie siódme. Od razu najlepiej bramkę na 1-0. No i proszę bardzo, kąśliwe uderzenie. Do Banaczka nie ma spalonego. Dawid Banaczek przekombinował tą sytuację Banaczek. Jeszcze okazja dla Zagłębia, ależ uderzenie i dobija to Chałubiński, ale nie udało mu się utrzymać. Bilski, Zagłębie w ataku, szansa dla Zagłębia, ależ bramka! Michał Chałubiński. Świetna akcja Zagłębia. No i Załuska pokonany w tej sytuacji oczywiście nie miał żadnych szans. Strzał na długi słupek. I Zagłębie przed szansą. Banaczek strzela z dystansu, ależ uderzenie Banaczka. Zagłębie przed szansą. Dawid Banaczek trochę wyrzucony tym podaniem, ale będzie miał okazję. Banaczek, Banaczek! Nie zdołał tego dobić Chałubiński. Dla Korony, by jeszcze tutaj zdobyć bramkę. Grzegorz Piechna szaleje. Grzegorzewski w polu karnym. Bilski! Bilski 1-1! Korona wraca do gry! Tuż przed końcem spotkania. Nie było tutaj asekuracji ze strony obrony Zagłębia. Gospodarzy 1-1 w Lubinie. To oznacza, że Korona nie wykorzystała potknięcia Łęcznej. Wisła Płock kontra Amica Wronki. Ireneusz Jeleń, Jeleń, no i to jest sytuacja, która powinna skończyć się bramką. Zespół z Płocka ma coraz większą przewagę w tym spotkaniu. Teraz Ireneusz Jeleń, potężne uderzenie na bramkę Jelenia. Będzie miał okazję Sobczak, Sobczak, okazja, ale szansa Jelenia, nic z tego. I świetna okazja Sobczaka, ale broni Cierzniak. Jeszcze szansa Sobczaka i jeszcze raz Cierzniak. 0-0 w Płocku. Wisła naprawdę grzeszyła dzisiaj nieskutecznością. Mecz, który kiedyś decydował o Mistrzostwie Polski. Dziś nie decyduje absolutnie o niczym. Po jednym z piłkarzy, którzy starają się w tym pomóc. Teraz król dośrodkowanie. Enzar Arifowicz i bramka dla Polonii Warszawa! Co się tutaj wydarzyło? Coś nieprawdopodobnego. Enzar Arifowicz. Polonia bardzo szybko obejmuje prowadzenie z Wisłą. Arifowicz strąca piłkę. Majdan odprowadza ją wzrokiem.
Wisła w szoku, Wisła zaskoczona. Dobrze do Uche, Uche na pole karne, jest tutaj groźny Kuźba, trzeba uważać, okazja dla Wisły, ależ wyrównanie, natychmiastowa odpowiedź, jednak się Wisła opamiętała. Tomasz Dawidowski, ostatnio bramka. Cieszyła się Polonia z prowadzenia, ale trzeba przyznać, że to, co zrobił tutaj Tomasz Dawidowski, stadiony świata. Właśnie w takiej sytuacji świetnym rozwiązaniem, które dało jego drużynie bramkę, które dało jego drużynie prowadzenie. Teraz Arifowicz walczył tam z przeciwnościami losu, niczym kapitan statku na sztormie, ale ostatnio. Co zrobi tym razem Uche? Troszkę się rozpędził z tą piłką, ależ tutaj uderzenie Uche. No i 1-1 w Warszawie dla Polonii. Wynik raczej satysfakcjonujący dla Wisły, czysta strata.